Witajcie widzowie, a w dzisiejszym odcinku naprawiamy taką oto kosiarkę. Co było przyczyną nierównej pracy silnika, dymienia po rozgrzaniu kosiarki? Moi widzowie, otóż termostat. Zakupiłem nowy taki termostat. Zaraz sobie go założymy. No i działanie takiego termostatu jest takie, że w środku jest taka sprężynka. Sprężynka jak kiedyś w dawnych budzikach czy zegarach. Ta sprężynka tutaj jest w środku nawinięta w odpowiedni sposób, w odpowiednim kierunku. I tamten termostat, który tutaj był, nie utrzymał już tej dźwigni na zimno w odpowiednim miejscu. Ona, ta dźwignia była gdzieś tutaj tak po środku i ten termostat zachował się nieco dziwnie. Zakupiłem nowy, oryginalny termostat. Ta kosiarka Alco oparta jest na jakimś silniku prawdopodobnie pokrewnym do Loncina. Nie szukałem numerów, nie odczytywałem dokładnie numerów. Termostat dobrałem po tym tutaj numerze. Wiele silników, również i Oleomaka wyposażonych jest takie termostaty. I dziś tylko przystąpię do montażu właśnie takiego termostatu oraz do montażu filtra powietrza. I zobaczycie, uruchomimy kosiarkę, zobaczymy, jak taki termostat sobie działa. Na tę chwilę założę nowy filtr. No macie ten filterek. On wchodzi tutaj dokładnie w ten sposób, że wkładacie sobie go dokładnie tutaj tak. Jak widzicie, został dobrany idealnie. Pasuje świetnie i teraz taka kosiareczka tutaj już jest zabezpieczona. Nic się nie powinno z nią dziać na sezon, jak się patrzy. Wszystko powinno być tutaj ok. Filtr dobierałem tak na oko, po prostu pod wymiar. Dobrze zmierzyłem stary filtr. No i udało mi się. Jest super. A teraz szybka instalacja, bo troszeczkę mi tu mrzawi, jeżeli chodzi o termostat. Na co trzeba zwrócić uwagę? I o czym ja też kiedyś nie wiedziałem. Ta dźwignia może chodzić jakby w dwóch zakresach i ją tam można przestawić. Ona może chodzić tak, że będzie wam tam to ssanie domykała, może wam przeskoczyć, a może termostat będzie wam domykał to ssanie zamiast otwierać i dźwignia musi być ustawiona tutaj, jak sobie ją ciągniecie, konkretnie w ten sposób, jaki ja tutaj teraz widzę. I już wam to pokażę. Ach, ta pogoda mrzawi, chociaż deszcz bardzo potrzebny. Czy tam coś będziecie widzieć? A tam niewiele widać. Tam powinniście widzieć tą dźwignię. Ja teraz ją ruszę. O. I ona może chodzić w innym zakresie. Może się cofnąć tam. I teraz jej tam nie przestawię. Nie chcę jej tam przestawiać. I po prostu termostat będzie działał odwrotnie. Ona musi działać tutaj z tej strony, jakby z tej strony zewnętrznej. I wtedy termostat będzie działał Wam prawidłowo, o ile będzie to sprawny termostat. Kiedy już ta dźwignia właśnie w tych wszystkich Waszych silniczkach, tego typu podobnie wyglądających, ja tu nie chcę się sugerować modelem, bo one są nazywane różnie, ja też yy, nie mówię, ja naprawiam hobbystycznie, także można powiedzieć, że się na tym nie znam. Po prostu radzę sobie jakoś i tak sobie radzę, to chcę też Wam tutaj to pokazać. Tutaj wiadomo, że warto to przeczyścić. Tutaj mówię, tam żawka tutaj nie pomaga, no ale mówię, nie mam żadnego garażu. No i podczepiacie sobie taki termostat, o, w ten sposób.
Pach, pach, właśnie sprawdzacie poprawność ustawienia tej dźwigni i w tej chwili on jest tam doparty do końca. I teraz kosiarka, kiedy się będzie rozgrzewała, termostat musi przesuwać się w tą stronę i otwierać tam przepustnicę ssania. Ja to zaraz przykręcę, nie będę zakładał obudowy i spróbujemy sobie to zaobserwować, jak to działa i jak będzie pracował ten silnik. Oczywiście tutaj opóźnienie będzie małe, <clears throat> to będzie trwało troszeczkę dłużej prawdopodobnie. Ja Wam to postaram się przyspieszyć na filmie. Tu też, jak słyszycie po moim głosie, to się uwijam z tym wszystkim. A dlaczego? Ponieważ tutaj zaraz przyjdzie taka obudowa. Zaraz będę ją zakładał i ona osłania ten termostat. Termostat przez to dostaje większą temperaturę i działa szybciej. Maszyna w teorii gotowa do uruchomienia, ponieważ przepustnica jest domknięta. Powinna zapalić za drugim, trzecim pociągnięciem. Stała przez tydzień nieużywana. Jest po wymianie filtra, czyszczeniu komory gaźnika pływakowej, naostrzeniu, wyważeniu noża. Wstępnie umyta, wyczyszczona. Testujemy. Obserwujcie pracę termostatu. Jak pięknie widać, termostat doszedł do swojej tutaj pozycji przeciwnej. Silnik cały czas pracuje gładko i aksamitnie, mimo specyficznych dzisiejszych warunków, czyli jeszcze chłodno, jeszcze zimno, wilgotno. Silniczek pracuje aksamitnie. Także kosiarka po serwisie, usunięciu drobnej, ale i niedrobnej usterki, ponieważ z takim termostatem nie wolno pracować uszkodzonym, kiedy kosiarka pracuje nierówno, zostaje odpowiedniej ilości powietrza w stosunku co do ilości paliwa. Teraz tu wszystko jest gorące, muszę uważać, a wy w międzyczasie jeszcze sobie możecie poobserwować, jeszcze sprawdzę tutaj dokręcenie świeca, świeca była raczej, nie, świeca była dokręcona. Jeszcze sobie sprawdzę. A tutaj teraz w międzyczasie jeszcze sobie założę osłonę wydechu, która chroni przed oparzeniem. I tak jak Wam wspominałem, zarówno przyspiesza działanie takiego termostatu w warunkach pogodnych, kiedy już będzie ciepło, kiedy będziemy już kosić swoje trawniki, taki termostat będzie działał jeszcze szybciej Jakie działanie taki termostat ma? Jeszcze pod koniec filmu Wam tu powiem. Przede wszystkim właśnie domknięcie i otwarcie przepustnicy ssania, co ułatwia Wam rozruch zimnej, jak i ciepłej kosiarki. Tu już jeszcze cały czas jest po zgaszeniu, widzicie, naprężony, czyli cały czas kosiarka jest ciepła, dopóki nie ostygnie, przepustnica będzie ssania cały czas otwarta. Wydech dokręcony. Sprawdziłem również dokręcenie świecy takim fajnym kluczem, który mi się tutaj bardzo fajnie sprawdza. Właśnie tutaj z główką taki zestaw z Neo. Mam to, nie jest żadna reklama, ale super mi to podchodzi tutaj właśnie do kosiareczki. Teraz zrobię tylko próbne uruchomienie rozgrzanego silnika. Sprawdzę przed tym jeszcze właśnie olej. Olej był czyściutki, nowy, świeży, zalany. Teraz jeszcze jak sprawdzać olej w takiej kosiarce. Wycieracie sobie bagnet. Pamiętajcie, że tu było oczyszczone, żeby tu nie było żadnego piachu. I sprawdzając olej, nie wkręcacie korka, tylko opieracie go tak. Sobie sprawdzacie stan oleju. Oleju jest full, nawet więcej niż trzeba. Niech jest. Ostatni olej nie był wymieniany już chyba dawno, także ten już złapał troszeczkę taki lekki kolorek. Po kilku pierwszych koszeniach raczej bym go wymienił. Powiedzmy tam po dziesięciu godzinach pracy. No ale nie wiem, czy sąsiedzi pracują nią dużo, czy nie. To już mają do mnie blisko, jak coś to podejdą. Ostatnie odpalenie i pozostaje nam nic, jak tylko cieszyć się sprawną i kosiarką gotową do pracy. To tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Hej!